Także cześć, witajcie, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Z tej strony Mietek, dzisiaj ze mną jest Pipciu.
Witam serdecznie.
Także witamy was w kolejnym odcinku na małej wsi, tutaj z tego gospodarstwa. I co, dzisiaj mamy fajną akcję. Mamy tutaj przyszykowany już traktorek, taki troszkę większy, wiecie, taki fajny, elegancki. Mamy tutaj Ursusa C382, czyli mój zestaw, który dzisiaj będę się poruszał i wiecie, robił te... I dzisiaj właśnie będzie prasowanie. Tutaj mamy też prasę przygotowaną, Warfama, więc napiszcie hashtag Ursus. Możecie pisać hashtag Ursus oczywiście, przypnę wam serduszko, także napiszcie hashtag Ursus. Zostawcie łapeczkę w górę oczywiście pod tym odcinkiem, 100 łapek w górę, kolejny odcinek. Dzięki, po poprzednim odcinkiem było coś ponad stówkę, więc elegancko dziękuję, dziękuję wam. Subskrypcję na kanale, tak samo możecie zostawić, jak ktoś subskrybuje kanał. No i teraz Pipcia tutaj. Pipciu dzisiaj będzie sobie robił wółkę, będzie wałowo tam chwasty.
O kurwa. To nie skończone jeszcze nie jest, by skończone na tych polach. Bo zostało na polach.
Tak, bo tam właśnie chwasty powyrastały na polach tam, więc trzeba to jakoś zrobił wółkę i tutaj ma jakieś takie, no tutaj jakieś wały ma trójki, nie wiem, trzy wały ma i tu ma tego Ursusa 4011, więc nowy taki, nowa maszyna na tym gospodarstwie, więc o, Pipciu wsiadę, bo nie ma tutaj czasu, ja se wchodzę.
Elegancki sprzęt. Zaraz się mogę zapalić.
I oczywiście tak, widzowie, już uprzedzam komentarze, czy jest, jak widzicie, ten Ursus, czekajcie, za to sobie wyjadę. Ten Ursus, jak widzicie, jest tu strasznie ciemno, tutaj w tej kabinie tak jest ciemno, z tego ponieważ, że jest po prostu przyciemniane są tak szyby zrobione i wiecie, nie? Tak sobie po prostu to zrobiłem, że takie przyciemniane szyby.
Tak, pojechałem. Widzisz mnie? I rura mu.
No, widzę, widzę. Pipciu sobie pojechał tam z wołami oczywiście, wiecie, tam wałowa, ja sobie dzisiaj łąkę tutaj do końca, prasowanie łąki, bo poza odcinkiem sobie tutaj działałem coś, tutaj jak widzicie wszystko ma animowane ten traktor, ale wiecie, oczywiście jest niewydany i uprzedzam komentarze, że nie będzie wydany i wiecie, nie? Dobra, wjedziemy sobie tutaj gdzieś.
Słuchaj, bo tamte wały były ciężkie, widzicie? Mniejsze wały sobie wzięliśmy, bo tamten daje rady, co nie?
Tak, te duże co były, wały właśnie daje radę, jak widzicie 85 tutaj sobie na spokojnie daje radę, nawet sobie ustawię tutaj elegancko tempomat na 10, bo się powinno, no chyba gdzieś 10 na godzinę, nie wiem, w sumie jak to.
Powiem ci, to 40 fest goni tymi wołami.
O, pyk.
Znaczy jak to w polu będzie się z tym poruszać. Takie tutaj kwasty. Nasze turę pole w ogóle są.
O, dobra, mamy pierwszą belkę, widzowie, już. No troszkę nawet szybko, o, elegancka, fajna belka. Bele tak samo, tekstury belek są nieco wydane.
I oczywiście tak samo i nie będą wylane, więc wiecie, nie?
Aha.
Oszczędzam te wszystkie komentarze już takie, które będę pisać.
Aha. Tutaj te pole jest dobra. 57 pole. O, to już od razu ten. Włączone jest. I chwasty usuwa już. Nie trzeba włączać.
No tak, tam nie musisz nic włączyć, od razu tylko jedziesz, prasujesz i jest po robocie, nie? I gdzieś, kurwa, co ja mówię? I dzisiaj, widzowie, jest taki właśnie odcinek. Nie z bracia Polskiej Farmy, bo wiecie, troszkę tych odcinków żeśmy tam porobili, więc teraz sobie zrobimy właśnie taki inny odcinek, jak jest dzisiaj. Z małej wsi. Widziałem, że mapka też wam się podoba, taka tutaj seryjka, więc pomyśleliśmy z Pipciem, czemu nie? To jest takie, wiecie, mapka bardziej mamy pod live, ale teraz streamów nie ma, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale YouTube nie wyświetla, ucina zasięgi. Ucina zasięgi, więc YouTube nie wysyła powiadomienia, lecz nie pokazuje streamów na YouTubie, więc szkoda. A tak to live'y były, więc wiecie, za to żeśmy, no za to po prostu robimy więcej odcinków, nie? Także wiecie.
Słuchaj. Zgadnij, ile do 40 zawalać mogę. 20. Na godzinę z tym wołami. W polu. Ale idzie.
Także wiecie, napiszcie hashtag oczywiście Ursus w komentarzu, przypnę wam serduszko, łapeczka w górę możecie zostawić także, jak ktoś jeszcze nie zostawił do tego momentu. I wiecie, będzie elegancko, nie? Tutaj jak widzicie, nie wiem jak wam się podoba tutaj ta prasa Warfama, ale mi się fajnie podoba, taka pomarańczowa, taka żółta, bo pomarańczowa, nie? Traktor też. A go gdzieś tam wynalazłem kiedyś jeszcze, kiedyś bardzo, bardzo, bardzo dawno robiłem. Bardzo, bardzo dawno robiłem oczywiście tego tutaj Ursusika i pomyślałem, że czemu nie, że dzisiaj sobie go użyjemy w odcinku. Jak widzicie, elegancko nam tutaj pasuje do odcinka, mi się bardzo podoba.
Ale robota szybko idzie. Z tymi wołami. To już człowieku na pole wziąłem na 3 razy.
No mi to jeszcze zostało w sumie dwa pokosy zostało mi jeszcze. Dobra. Cyk. Wyładujemy. Myślałem sobie zrobić jakiegoś screenshota, ale pomyślę, że już nie, bo i tak i tak robiłem tam, więc nie ma sensu to robić.
Ale wszystko się przykleja do tych wałów. Cały ten błoto jakieś, musi błoto być jakieś. Pogoda musiała jakaś być kiepska.
No, ja ci powiem, że zostało mi tutaj jeszcze tylko i wyłącznie dwa pokosy, nie?
No.
Dwa pokosy mi tylko zostało, więc w sumie zaraz będziemy... No nie no, no zobaczę jeszcze, co ty robisz, może się jeszcze przyjadę tą 40.
W kapitalnym remoncie.
No, po kapitalnym remoncie. Dobra, ładujemy. To mamy raz, no to mamy tutaj, jak sami widzowie widzicie, tutaj bardzo dużo tych belek, więc takiego małego pola, ale wiecie, trawa była nawieziona nawozem.
Jak to goni.
Także pole miało tutaj 100% nawiezienia i elegancko.
A dym.
Dobra, jeszcze mam tutaj jeden przejazd.
Jak te belki co chwilę wylatują, czy tak za gęsto nie było ten siano?
Co chwilę praktycznie. No dużo jest tych belek, nie? Tu jest bardzo dużo tych belek. Ale fajnie, fajnie ta prasa ogólnie chodzi z tym traktorem, nie? Myślałem, że ten traktor sam sobie nie da rady, ale jak widzicie, widzowie, daje radę, więc elegancko, fajnie, nie? Fajny, fajny traktorek, mi się podoba teraz.
Tak w koło jeżdżę se.
Na takich nowoczesnych teksturkach, wiecie, udimowych, wiecie, elegancko, nie?
O, już pod górę ciężko jedzie już. Obroty spadają.
Dobra, już mniej więcej belek nie wyjdzie, więc ile to jest tych belek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, no z 10 belek chyba tutaj jest, no coś ponad 10 belek tutaj jest. Jest tak i tak elegancko, nie?
No. No tak.
Chciałem sobie porobić screenshota, ale nie wiem, czy to wyjdzie. Nie, dobra, mam tamto, to więc stresu nie będę robił.
Na miejscu zakręcam od razu.
I co, widzowie? Jedziemy na gospodarstwo oczywiście, zobaczymy, co jeszcze tam Pipcio robi. Będziemy oczywiście kończyć. Ło, ale rzuca. I będziemy oczywiście kończyć odcinek. Jak widzicie, wszystko ma animowane ten traktor, więc czekajcie, wam pokażę, o. No jak widzicie, biegi, wszystko się elegancko zmienia, więc wiecie, nie? Fajnie, fajnie. Mi się bardzo podoba.
Ale idzie szybko z góry, to jedzie na 30.
Zapewne następny, widzowie, odcinek zrobimy już z Bracia Polskiej Farmie, lecz zobaczymy, czy jeszcze nam nic nie wypadnie. Tutaj podczas wrzucania do wszystkich odcinków może coś jeszcze wypadł, bo miał być ten filmik z PGR-u, ale montażysta stracił chwilowo, znaczy nie chwilowo, troszkę dłuższy czas już, internet i nie ma jak podesłać filmika, ale mam nadzieję, że odcinek zostanie dostarczony, a wam się fajnie będzie oglądać. O, wleci odcinek z PGR-u. Dobra, gdzie jest Pipciu? Pipciu gdzieś jest tutaj.
Jedne pasy tylko mi został.
Dobra, to o, jak widzicie, Pipciu sobie jedzie tą 40, elegancko mu tu idzie. Wały tak samo fajne.
No, przykleja się wszystko.
No w sumie elegancko, fajnie tu ci idzie, fajnie, fajnie.
A, wołuje.
No w sumie jak zakończysz to pole, to zakończymy w odcinek, nie? Nie będziemy... Nie no, elegancko, fajnie to ci idzie, fajnie, fajnie.
No to nie wzięło na raz.
Popraw tego myjaka jeszcze dasz radę. W sumie to tak, to mamy to jedno pole skończone, tam to też mamy. Dobra, tylko tutaj się będzie pryskać na ten.
Dwa tylko skończyłem.
Bo tu kurde troszkę tego, nie? Dobra, także co, widzowie? Oczywiście stawcie łapeczkę w górę, mówiłem na początku odcinka, 100 łapek w górę, kolejny odcinek wlatuje dla was. Subskrypcję na kanale. Zostawcie także dzwonek, bo jak mówiłem o tych YouTubach, że YouTube ucina zasięgi, więc zostawcie dzwonek, żeby wam powiadomienie przychodziło o tych odcinkach bynajmniej, bo odcinki jakoś tam No, jakoś tam dzwonki przychodzą te, ale tak nie za bardzo. Trochę ucina zasięgi. A przy live'ach to już w ogóle, więc Pipciu się z wami żegna.
No cześć, do zobaczenia.
Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, widzowie, w kolejnym odcinku. Cześć.